Jest coś, co kiedyś utkwiło mi bardzo w głowie i myślę, że warto, żebyś też zapamiętał czy zapamiętała, że nieważne ile ty masz kontaktów w swoim telefonie, ale ważne jest, w ilu telefonach jest twój numer telefonu.
Zapraszam do podcastu Rozwój Osobisty Dla Każdego.
Dzień dobry, cześć. Ja nazywam się Wojtek Struzik, a ty słuchać lub oglądać będziesz trzysta czternastego odcinka podcastu Rozwój Osobisty Dla Każdego, który nagrywam dla wszystkich zainteresowanych świadomym i efektywnym rozwojem osobistym. Odcinek solowy, za chwilkę przejdę do meritum tego materiału, ale przypomnę, że w odcinku trzysta trzynastym bardzo obrazowo pokazałem, co dzieje się, kiedy mamy źle ustawione priorytety. I też pokazałem, jak wygląda, kiedy te priorytety ustawione są prawidłowo, więc jeśli jeszcze nie widziałeś lub nie słyszałeś tego materiału, to gorąco namawiam do tego, aby nadrobić zaległości. No dobrze, przejdę w takim razie do meritum. Dzisiaj opowiem o tym, czego warto się uczyć w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, by rozwijać się, inwestować w siebie, osiągać relatywnie najlepsze rezultaty. W świecie, gdzie zmiany technologiczne i rynkowe są coraz szybsze, a zmiany gospodarcze nie nastrajają pozytywnie, pytanie, czego się uczyć, jest bardziej aktualne niż kiedykolwiek wcześniej. Jakie dziedziny będą kluczowe w nadchodzącym czasie? Jakie umiejętności zwiększą Twoje wartości czy Twoją wartość na rynku pracy? Dziś właśnie o tym, więc gorąco namawiam do tego, aby przesłuchać czy obejrzeć ten materiał do końca. Dlaczego warto już teraz planować to, czego się uczyć w najbliższym czasie? Na początku zastanówmy się może, dlaczego w ogóle warto przemyśleć, w jakie obszary inwestować swój czas, energię i nierzadko też pieniądze. Myślę, że jednym z głównych obszarów, w który warto inwestować swój czas, swój rozwój, to technologia, bo technologie rozwijają się w zawrotnym tempie. To, co było trendy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim czy dwudziestym trzecim, może już być lekko przestarzałe. Bycie na bieżąco daje przewagę, a zaległości wystawiają cię na margines. Automatyzacja, sztuczna inteligencja i globalizacja zmieniają sposób, w jaki pracujemy, a kompetencje, które jeszcze niedawno były niszowe, są teraz w centrum uwagi. Nauka nowych rzeczy to nie tylko szansa na lepszą pracę, ale też na rozwój jako osoba, większą satysfakcję, większą pewność siebie, gotowość, ale też i otwartość na nowe wyzwania, których zapewne będzie cała masa. Nowa wiedza, nowe kompetencje to szansa na dodatkowe lub większe zarobki, a to z kolei możliwość dalszej inwestycji w siebie lub realnych inwestycji dla zabezpieczenia przyszłości. O tym będę mówił za chwilkę.
No dobrze, to jakie dziedziny, hmm, czy w które dziedziny warto inwestować tak naprawdę swój czas w roku dwa tysiące dwudziestym piątym i w najbliższych latach zapewne? Myślę, że pierwszym obszarem będzie obszar sztucznej inteligencji i uczenia się maszynowego. A I zmienia praktycznie każdą branżę, od medycyny przez finanse po marketing i wiele innych. Już teraz tak naprawdę głośno mówi się o tym, że A I lepiej od człowieka diagnozuje na podstawie obrazów R T G czy rezonansu magnetycznego, czyli lepiej stawia diagnozy, ma większe spektrum niż tylko doświadczenie człowieka, sięga do dużo większych bibliotek. Warto nauczyć się podstaw na przykład programowania, analizy danych i wyciągania wniosków, bo nawet jeżeli nie jesteś programistą i nie zamierzasz być programistą, to zrozumienie, jak działa sztuczna inteligencja, może być ogromnym, ogromnym atutem. Kolejnym obszarem myślę, że będzie obszar zrównoważonego rozwoju, takiego zielonego, tej zielonej technologii, zielonej energii. Wiem, że to jest temat kontrowersyjny, natomiast bardzo wiele przedsiębiorstw, dużych firm, również Wielka Czwórka, bardzo stawiają na zrównoważony rozwój i nie tylko w obszarach Europy, ale generalnie na całym świecie. Firmy i rządy właśnie inwestują w energię odnawialną, recykling, innowacje ekologiczne. Dlatego myślę, że nauka o zrównoważonym rozwoju, o tej technologii nowoczesnej, czystej energii, czy takim rolnictwie przyszłości może otworzyć drzwi do wielu, bardzo wielu nowych możliwości i pracy w bardzo wielu ciekawych przedsiębiorstwach. Trzecim obszarem jest coś, co myślę, że każdy z nas już trochę doświadcza, a przed czym warto się bronić. I myślę, że tym trzecim obszarem może być cyberbezpieczeństwo, bo myślę, że każdy z nas zauważył, że zwiększa się liczba cyberataków i te ataki nie, te ataki nie odbywają się, czy nie są przeprowadzane wyłącznie na firmy, nie są wykradane dane osobowe na przykład, czy dane liczbowe, ale generalnie te ataki mierzone są w takich szarych obywateli. To z kolei sprawia, że specjaliści od bezpieczeństwa są coraz bardziej poszukiwani. Nauka podstaw zabezpieczeń sieciowych, czy zarządzanie ryzykiem w, w świecie, czy w środowisku I T, czy kryptografia może stać się twoją przepustką do naprawdę dobrej, płatnej, dobrze płatnej pracy. Nie byłbym sobą, gdyby przy okazji tego punktu cyberbezpieczeństwa nie powiedzieć kilku rzeczy od siebie, tak aby dać ci pewną wskazówkę, ale tak naprawdę namówić do tego, aby porozmawiać ze swoimi bliskimi, rodzicami, dziadkami, czy osobami, które potencjalnie mogą być obiektami ataku. Bo sam oczywiście dostaję wiele maili i es em esów, więcej maili myślę, gdzie nadawca liczy na to, że ja, naiwny odbiorca, mm, zrobię coś, czego on ode mnie oczekuje. I tak naprawdę myślę, że w wielu przypadkach udaje mu się to, bo trafia na podatny grunt, właśnie na takie osoby, które nie do końca wiedzą, o co chodzi, a wiem dokładnie o takich przypadkach, pracując w e-commerce, czasami klienci się do nas z takimi tematami odzywają. Dlatego warto to przekazać właśnie swoim bliskim, rodzicom, dziadkom, ciotkom, komukolwiek, kto może być wystawiony na takie ryzyko. Już mówię, o co chodzi.
Żeby nie dać się oszukać pięknej szacie graficznej, bardzo dokładnie oddającej oryginalne kolory czy, czy logotypy znanego nadawcy, na przykład Netflixa czy, czy D P D, trzeba wiedzieć, żeby na przykład sprawdzić, nie klikać w żadne linki absolutnie, tylko sprawdzić, kto faktycznie nadał, jaki adres jest po tak zwanej małpce. Bardzo często mail od D P D to wcale nie jest małpa D P D, tak dalej. To są zupełnie, zupełnie inne adresy mailowe. Ale nawet jeżeli ktoś nie potrafi tego sprawdzić, to wystarczy po prostu zadzwonić do firmy, która wysłała tego maila i zapytać, czy mogę potwierdzić albo poprosić o to, że, że to oni są nadawcami tego maila i żeby sprawdzili, zweryfikowali, czego dokładnie to dotyczy. Ja już powiem, o co chodzi. Zwykle chodzi o to, że taki operator, taki oszust wysyła maila i mówi, że jest jakaś drobna niedopłata do przesyłki, no kto dzisiaj nie kupuje w internecie, bardzo wiele osób. I osoba, która całkiem niedawno złożyła zamówienie w internecie i dostaje maila, że, że, że paczka nie dotrze i trzeba zmienić albo poprawić jakieś dane adresowe, wystarczy kliknąć tu w link. I ludzie klikają w ten link. Tam później jest informacja o tym, że o, to jest inny teren, inny, inny kod miejscowości, trzeba dopłacić złotówkę albo dwa złote. No i ludzie bardzo często dopłacają, podając na przykład dane karty kredytowej i chyba łatwo się domyśleć, co się dzieje później. I podobnie jest właśnie na przykład z mailami, które wyglądają jako maile od Netflixa. Znowu, kto dzisiaj nie ma takiej właśnie telewizji jak Netflix? Myślę, że bardzo wiele osób ma, ale na pewno są takie, które nie mają. I teraz znowu, jeżeli trafiło to na osobę, która ma Netflixa i czyta w mailu, że jest jakieś zagrożenie, że wyłączą ci telewizję, bo jest jakiś problem z płatnością, no to chcesz jak najszybciej naprawić ten problem i dopłacić potencjalny brak w tej płatności i w ten sposób dajesz się oszukać. Więc proszę, przekaż te informacje swoim bliskim, aby nie dali się zrobić. No dobrze, idę dalej w takim razie. Czwarty punkt to umiejętności miękkie, moje podwórko, coś, co sam osobiście sobie, sam osobiście sobie ulubiłem i w czym się czuję dobrze. Myślę, że takie kompetencje jak komunikacja, negocjacje, zarządzanie zespołem, rozwój empatii, to są właśnie umiejętności, które coraz bardziej są cenione i zwraca się na to coraz bardziej uwagę. Mówi się o empatycznym menadżerze, mówi się o kompetencjach, których nie da się zastąpić sztuczną inteligencją póki co. Więc w dobie cyfryzacji ten ludzki aspekt nadal będzie, myślę, bardzo istotny. Ten ludzki aspekt w zarządzaniu, w biznesie będzie się bardzo liczył. Dlatego myślę, że nie można dać się wystraszyć sztucznej inteligencji, ale też nie wolno jej lekceważyć. Dlatego rozwijajmy swoje kompetencje miękkie. Takie powiedzenie mówi, że przyjaciół trzyma się blisko, a wrogów jeszcze bliżej, jeżeli traktować A I jako wroga. Oczywiście to taki żart. Ale dodam od siebie, że uczestnicy na przykład szkoleń, które ja prowadzę, bardzo doceniają moje doświadczenie, bo jestem praktykiem, od lat zarządzam zespołami i rozwijam różne projekty i te kompetencje miękkie musiałem siłą rzeczy rozwijać i teraz się tym dzielę.
Ale właśnie na takich szkoleniach, na takich warsztatach pracujemy między innymi z takimi kompetencjami miękkimi jak um, gotowość czy radzenie sobie w obliczu zmiany, um, stres, którego dotyczamy, do, doświadczamy bardzo często, czy na przykład osobistość efektywna, która liczy się coraz bardziej w dobie takiego rozpraszania, ale też umiejętności organizacyjne, zarządzania i tak dalej, i tak dalej. Więc to są takie obszary, które cały czas bardzo są w cenie, czy liczą się. I piąty, myślę, obszar, też bardzo istotny, szczególnie jeżeli chcemy rozwijać się w obszarze zawodowym, ale też chcemy być może coś robić swojego, otworzyć jakiś własny biznes. I myślę, że tworzenie treści, umiejętność tworzenia treści, umiejętność opowiadania, sprzedawania historią też będzie bardzo istotna. No bo w świecie, gdzie uwaga jest dzisiaj najcenniejszym zasobem, mówiłem o tym, że to skupienie jest coraz bardziej rozrywane, czy jesteśmy odrywani, to zdolność tworzenia angażujących treści, na przykład na YouTubie, czy w podcastach jak tutaj dzisiaj, czy na przykład w mediach społecznościowych, będzie na wagę złota. Ja sam oczywiście uczę się tego, rozwijam teraz trochę bardziej świadomie kanał na YouTubie, uczę się coraz bardziej, czy efektywniej, czy lepiej wykorzystywać kwestie wideo i to pewnie widać na kanale YouTube. Jeśli słuchasz tego w aplikacji do słuchania podcastów, na przykład Spotify, to zachęcam też do wejścia na kanał na YouTube, tak żeby zobaczyć, jak wygląda moja droga przez mękę, oczywiście w cudzysłowie, jak uczę się wykorzystywania świadomie trochę bardziej tego narzędzia wideo również, ale też budowania angażu- angażujących treści. Myślę, że warto uczyć się zarówno jak budować historię, ale też o algorytmach, strategiach marketingowych, czy generalnie edycji w mediach społecznościowych, w mediach jako takich. Szósty obszar również bardzo ważny, dlatego że myślę, że już masz taką świadomość i nie liczysz na to, że składki, które obowiązkowo odprowadzasz albo odprowadza za ciebie twój pracodawca do Z U S, zabezpieczą twoją emeryturę. Im wcześniej tak naprawdę zaczniesz się o to troszczyć i nauczysz się pomnażać swoje pieniądze, to spokojnie, myślę, będziesz patrzył w przyszłość. Podstawy mówią, że trzeba wydawać mniej niż się zarabia. Ale co zrobić później z tą nadwyżką? No tak naprawdę to już osobiste preferencje i myślę, że też obszar właśnie taki, który warto zgłębiać, zgłębiać i uczyć się o tym, w jaki sposób można inwestować, bo przecież jest tego też bardzo dużo i mm, możesz wybrać coś, co tobie po prostu bardziej odpowiada. Możesz inwestować przecież w akcje, w E T F-y czy obligacje, możesz inwestować w nieruchomości, nieruchomości na wynajem, a może flipy, czyli takie kupienie jakiegoś mieszkania w gorszym stanie, wyremontowanie i odsprzedaż z, ze swoją prowizją. Możesz też być na przykład aniołem biznesu i takie swoje nadwyżki, które urosną do pewnej kwoty, inwestować w na przykład startupy. Jest to sporo możliwości, ale myślę, że najpierw warto nauczyć się wydawać po prostu mniej, czy nie wydawać wszystkiego, a najlepiej pozyskać dodatkowe przychody z jakichś swoich kompetencji właśnie, które wypracujesz, z, z tego, że możesz po swojej pracy zawodowej jeszcze czymś się dodatkowo zajmować.
co będzie przynosiło ci dodatkowe zarobki. Mówiłem już w tym podcaście o tym w kilku, w kilku odcinkach. Myślę, że odcinek taki, który najbardziej pamiętam, to odcinek dziewięćdziesiąty dziewiąty. Ale warto inwestować, warto inwestować w siebie, no i oczywiście inwestować już później w różne rynki. No dobrze, wiemy mniej więcej, które obszary mogą być takimi obszarami, które warto wpisać na swoją listę jako te, których chcemy się nauczyć, nauczyć czegoś nowego. Ale jak się nauczyć, tak żeby to było efektywne, żeby to nie było tylko przeczytanie książki, ale żeby coś w tej głowie zostało. Myślę, że najistotniejsze jest postawienie na praktykę po prostu. Czyli teoria oczywiście, że jest ważna, ale tak naprawdę praktyczne umiejętności są tymi, które dają realne rezultaty. Zamiast tylko czytać o sztucznej inteligencji, spróbuj stworzyć własne prompty, może nawet aplikacje, um, twórz animacje czy grafiki przy pomocy różnych programów do sztucznej inteligencji, tak aby później móc wykorzystać je w swoim biznesie albo w swojej pracy zawodowej. Myślę, że dobrym sposobem będzie korzystanie z kursów online. Sam z wielu kursów korzystałem i nadal korzystam. Takie platformy jak Udemy na przykład oferują bardzo wysokiej jakości materiały w chyba każdej dziedzinie, jaką byś sobie wymyślił czy wymyśliła. Ale możesz szukać też kursów od ekspertów w swoich branżach. Bardzo często eksperci również mają w swoim portfolio jakieś kursy. Ja taki kurs na razie mam tylko w obszarze tworzenia podcastów, ale myślę, że w przyszłości stworzę również inne kursy związane z kompetencjami miękkimi. To taka już troszkę zapowiedź, taki disclaimer, jak ktoś mówi. I wtedy na takich lokalnych platformach możesz szukać takiego konkretnego eksperta albo u niego w, na stronie internetowej, albo generalnie są już takie platformy, które konsolidują różnych twórców i tam jest materiał bardzo mm, rozległy z różnych dziedzin. Pamiętaj jednak, że kupienie kursu nie załatwia tematu, nie załatwia sprawy. Trzeba go jeszcze przerobić, czyli najczęściej zobaczyć albo posłuchać i dodatkowo w ramach tego kursu pewnie zrobić jakieś ćwiczenia albo odezwać się na jakiejś grupie, która do tego kursu pewnie często jest um, przynależna, tak żeby wymieniać się doświadczeniami, czy jeśli utkniemy na jakimś punkcie, to ktoś pomógł nam przejść dalej. I myślę, że przerobienie tego kursu, a później wdrożenie tak naprawdę da najlepsze rezultaty. Myślę, że też istotnym obszarem na przyszłość będzie budowanie swojej sieci kontaktów, dołączanie do różnych grup społecznościowych, takich biznesowych czy edukacyjnych, na przykład na LinkedInie, ale można też nawiązywać takie osobiste kontakty, zapraszać ludzi, nie oczywiście w taki surowy sposób zaproś do kontaktu i, i koniec, tylko po prostu przez jakąś relację, przez jakąś wiadomość. O tym mówiła na przykład Agnieszka Wnuk w również wcześniejszych odcinkach tego podcastu, ale myślę, że warto też uczestniczyć w webinarach czy jakichś konferencjach branżowych, ale jest coś, co kiedyś utkwiło mi bardzo w głowie i myślę, że warto, żebyś też zapamiętał czy zapamiętała, że nieważne ile ty masz kontaktów w swoim telefonie, ale ważne jest, w ilu telefonach jest twój numer telefonu. Tak? Czyli jeżeli ktoś będzie potrzebował czegoś i będzie przeglądał swoją um, skrzynkę czy, czy bazę kontaktów, to popatrzy sobie i powie, aha, dobra, no to Małgorzata jest świetnym trenerem, aha, dobra, Piotrek świetnie prowadzi konferencję i tak dalej, i tak dalej. Więc można o to zadbać, aby w ramach tego networkingu jednak być w telefonach również innych osób. No i myślę, że ostatni, ale nie najmniej ważny punkt, czyli planowanie czasu na naukę. U mnie jest to trochę pięta achillesowa. Wiem, że najciemniej pod latarnią i ja mam zwykle problem z wygospodarowaniem czasu na naukę angielskiego, który cały czas gdzieś w tle jest, ale myślę, że właśnie ten dwa tysiące dwudziesty piąty to będzie trochę większa konsekwencja z mojej strony również w tych obszarach i ta nauka zaplanowana to będzie tak naprawdę inwestycja. Dlatego warto znaleźć w swoim harmonogramie czas, chociażby trzydzieści minut dziennie na to, żeby pouczyć się czegoś, albo chociaż kilka razy w tygodniu po te trzydzieści minut, bo nie chodzi o to, żebyś jednego dnia poświęcił czy poświęciła trzy godziny na coś, ale to będzie jeden dzień w tygodniu albo jeden dzień w miesiącu, tylko żeby mniejsze jednostki czasu, ale dużo częściej jednak poświęcać. Oczywiście na naukę. Jeżeli nie będziesz się uczyć, bo ktoś może powiedzieć, no dobra, no ale czy na pewno jest mi to potrzebne? No myślę, że każdy, kto jest zainteresowany rozwojem osobistym, samodoskonaleniem, ma tę świadomość, że powinien się cały czas uczyć, chociażby w trosce o swoją przyszłość. Tak? Mówimy o tym, że long life learning, czyli takie bezustanne, ciągłe uczenie się dużo dobrze, czy dużo dobrego robi dla naszego mózgu. Jakby tych atrybutów, dlaczego, czy atutów, dlaczego warto się uczyć, jest myślę całkiem wiele. Ale nieinwestowanie w swój rozwój tak naprawdę może prowadzić do kilku istotnych e, trudności w przyszłości, czyli na przykład trudności na rynku pracy, bo twoje umiejętności mogą stać się po prostu przestarzałe, albo nie wiem, braku satysfakcji z obecnej pracy, czy z obecnie wykonywanego zadania, czy zadań w pracy. Taka stagnacja zawodowa może przecież też negatywnie wpłynąć na twoją motywację, może ci się nie chcieć, no bo się nie uczysz, nie rozwijasz, czujesz się sfrustrowany czy sfrustrowana, młodsi cię przeganiają w jakichś obszarach na przykład. No ale też może brak edukacji, brak takiego świadomego uczenia się może ograniczyć twoje możliwości. No a bez nowych umiejętności możesz przecież nie być w stanie wykorzystać szans, które myślę, że przyniesie najbliższy rok, bo przyszły rok to przecież trzysta sześćdziesiąt pięć dni pełnych możliwości, no ale przecież nie dla każdego, bo tylko ci, którzy będą gotowi na te zmiany, myślę, że mają szansę odnieść sukces. Czy to będzie sztuczna inteligencja, zrówna-, zrównoważony rozwój, cyberbezpieczeństwo, storytelling, umiejętności miękkie, czy zdolność do inwestowania nadwyżek finansowych, to nie ma znaczenia. Wybierz po prostu to, co pasuje do twoich celów, wybierz to, co pasuje do twojej osobowości i zacznij działać już dzisiaj. A ja chcę bardzo podziękować za to, że obejrzałeś, obejrzałaś, wysłuchałeś, wysłuchałaś ten materiał do końca. A jeśli odcinek był dla ciebie pomocny, wartościowy, to myślę, że będzie miło, kiedy napiszesz komentarz na przykład właśnie na kanale YouTube pod tym materiałem.
Podzielisz się na przykład z innymi również tą treścią, a może też masz własne doświadczenia, własne propozycje obszarów, które chcesz, którymi chcesz się zająć w przyszłości, na przykład w roku dwudziestym piątym, dwa tysiące dwudziestym piątym i też będzie fajnie, jeśli się tym podzielisz. Napisz po prostu o nich, a ja chętnie poznam to, co jest w Twoich planach. Być może będzie to też inspiracja dla innych. Raz jeszcze bardzo dziękuję i do usłyszenia już za tydzień w kolejny piątek z nowym materiałem w podcaście Rozwój Osobisty dla Każdego. Wszystkiego dobrego.
Rozwój osobisty dla każdego.